Łukasz Ostrowski, Sento Auta, witam. Toyota Aygo 2010 rok, dzisiaj. Aha. Tną drzewa, rąbią drzewa. No, a ja Wam pokażę Aygoska. Czarny lakier, czerwone lusterka, też czerwone wstawki. No, taki sobie oto Aygosik. Oglądamy auto. Czarny perłowy. Tu z tyłu jest bagażnik, ale to jest kwestia umowna, jeżeli chodzi o bagażnik. Auto sobie ustawiłem teraz na odwrót, ale patrzę, szukam. Jak teraz jest wiosna i z jednej strony jest mega światło, z drugiej nie ma światła, to może chociaż środek będzie ładniejszy. No taką mamy porę roku. Ok. Obchodzimy Toyotixa i mamy go całego. Litrowy silnik. No. Ta ma 5 drzwi. Dobra, tu jest fotel za mną ustawiony, więc no dajmy żyć. O, tapicerka, są isofiksy i tak dalej. Otwieramy tutaj drzwi. Wsiadamy sobie. O, tu wcale lepiej. W tą stronę pod słońce. No tak, jak przekręcisz kluczyk, to będzie lepiej. Ale tak, ma klimatyzację. No bo Aygo mają, albo mają klimatyzację, albo nie mają klimatyzacji. To ma klimatyzację. Tak wygląda. Są fotele. Jest kabelek właśnie. Słuchajcie, jest kabelek, bo ktoś tutaj sobie kupił piękne radio JVC i te radio, jak widać, obsługuje Bluetooth. Tu, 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 tu. I tutaj kabelek, tutaj kabelek, tutaj kabelek. Jest mikrofon. Więc jak mamy mikrofon, to możemy normalnie jak człowiek rozmawiać sobie. Wiecie, że za telefon jest mandat. Można też sobie taką słuchawkę do ucha włożyć, to wtedy jesteśmy jak człowiek małpa z ochrony. Mamy kontakt z bazą. A te Aygo ma dołożone Bluetooth. 157 tysięcy kilometrów na ten moment. Pięknie brzmi. Ja cały czas powtarzam, że najpiękniej brzmią silniki V8 i litrowy trzycylindrowy motor z Toyoty. Co? Silnik Wam pokażę, nie? Aha. Gdzie tu się w Toyocie? Słuchajcie, gdzie tu się maskę? A tu jest taki mikrodzyndzelek. Udało mi się go znaleźć. Jak to w Toyocie jest mikro, bo mało kiedy kto tam w ogóle zagląda. Udało mi się. Patrzcie. Taki dumny trzycylindrowy szczeniaczek tutaj jest. No, także tak. I mamy Toyotkę Aygo. Hej.